Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, witam was na dzisiejszym odcinku na moim kanale, no i ładnie świeci. I słuchajcie, najwięcej komentarzy było o stanowisku i tak dalej.
E, zlecenie wykonane, że tak to nazwę.
Ale kolejnymi komentarzami, jakie tam widziałem, oczywiście sorry, że tak, tak, tak mam oczy, ale no słońce jest naprawdę ostre, ładna pogoda, trzeba korzystać. Ale kolejnymi komentarzami, jakie tam widziałem i czytałem, to były to komentarze, w których pisaliście: ej kurka Kamil, a jak się robi avatar? Także słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przychodzę do was właśnie z odpowiedzią, jak zrobić avatar, a dokładnie taki avatar, który posiadam na moim drugim kanale. I wiem, że teraz każdy będzie właśnie taki sam robił z tego poradnika i każdy będzie mieć taki sam. Jestem świadom swojego czynu i swoich konsekwencji, jakie poniosę, że każdy taki będzie mieć, ale spoko, bo i tak za jakiś czas pewnie, przynajmniej mam taką nadzieję, znajdę czas i zrobię sobie taki własny nowy banerek, ale tak czy siak właśnie postanowiłem, że pokażę wam, jak właśnie taki avatar zrobić, ponieważ znajdują się tam, znajduje się moje zdjęcie, znajdują się napisy, znajdują się dokładnie nawet takie napisy, a dokładnie takie niektóre elementy, e, które mają po prostu pusty, puste elementy w środku, czyli po prostu są obramowaniami, że tak to nazwę, nie wiem jak to nazwać. Teraz wam się wyświetla właśnie na ekranie, o co mi dokładnie chodzi. Także w dzisiejszym odcinku właśnie wam takie efekty pokażę i w ogóle jak zrobić taki avatar. Ale słuchajcie, najważniejsze, jeżeli jesteście tutaj nowi na tym kanale, bądź też nie subskrybujecie tego kanału, a filmy wam się spodobają, pomagają i tak dalej, to byłoby mi bardzo miło, jakbyście kliknęli taki czerwony Jakbyście kliknęli taki czerwony przycisk subskrybuj właśnie tam na dole, zostawili łapkę w górę. I teraz jeszcze tak jak zwykle, no i oczywiście standardowo dziękuję moim nowym wspierającym, którzy kliknęli taki niebieski przycisk wesprzyj, tym razem się nie pomyliłem. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że wspieracie mój kanał i klikacie ten niebieski przycisk subskrybuj. A w podziękowaniu właśnie za to teraz polecam kolejne nowe pozdrowionka. Tylko przejdę w cień, bo tutaj mnie słońce razi, ok? Także słuchajcie, jeżeli chodzi o nowe pozdrowienia, pozdrawiam Klauksa, D J Shantraina, Mikołajka oraz Mili. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że kliknęliście ten niebieski przycisk wesprzyj na dole. A dodatkowo dziękuję Xvertingowi, który kupił sponsora za czterysta złotych. O nazwie Dzwoń na lepiej po karetkę, jest to drugi już sponsor na tym kanale za czterysta złotych. Dziękuję bardzo serdecznie, Wert... Dziękuję ci, Vertik, bardzo serdecznie, że postanowiłeś wesprzeć mnie największą kwotą, jaka jest w ogóle możliwa na YouTubie. Dziękuję ci bardzo serdecznie, a ja już nie przedłużam, no i zapraszam was do oglądania. Ok, znajdujemy się właśnie w Photoshopie i pierwsze co musimy zrobić, to zrobić wymiary tysiąc na tysiąc. Możemy też zrobić tysiąc pięćset na tysiąc pięćset, bądź też pięćset na pięćset. W sumie obojętnie jakie, ale, ale ważne, żeby to były właśnie wymiary yy, na kwadrat, czyli A razy A. No i co, piksel na cel, pikselem to raczej wszystko normalne. Klikamy utwórz, no i tworzy nam się właśnie taki piękny kwadracik. Pierwsze co zrobimy, to właśnie wybierzmy sobie pędzel i weźmy sobie kolor czarny. No i sobie tutaj pomalujemy całą warstwę na kolor czarny, proszę bardzo, pięknie. No i co teraz? Teraz weźmiemy sobie zdjęcie, oczywiście jeżeli ktoś też chce zrobić ze swoim zdjęciem, no to musi wziąć swoje zdjęcie, także jak znajdę jakieś zdjęcie, to widzimy się za chwilę. Ok, jeżeli znajdziemy już nasze jakieś zdjęcie, które chcemy wrzucić, stwórzmy sobie na początku jeszcze jedną warstwę z wymiarami na przykład na miniaturkę, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. E, po prostu z powodu, żeby Sobie na spokojnie ją tutaj wyciąć, a następnie ją wrzucimy do e, naszego tutaj e, projektu z awatarem. Zawsze tworzę nową warstwę właśnie do wycięcia, kiedy robię jakąś miniaturkę, kiedy robię jakiś e, banner, coś tego typu, to zawsze właśnie tak robię, no bo po prostu jeżeli byśmy to mieli wycinać w kwadracie takim albo też na takim banerze, no to troszeczkę ciężko, więc lepiej sobie na razie tak wyciąć. I teraz pewnie zapytacie, ale czym to wytniemy? Jest kilka sposobów. Pierwszy to lasso po prostu, na przykład lasso, lasso wielokątne bądź też magnetyczne, każdy w jakiś sposób tam działa, bądź też wziąć pen tool, pióro, dużo osób różnie to nazywa. No i właśnie tym powycinać. Ja wezmę sobie to narzędzie, przybliżymy sobie lewy alt oraz scroll, zejdźmy sobie w dół troszkę scrollem, no i co? Klikamy tak co chwilę w jakimś danym punkcie, no i tak musimy powycinać nasze całe zdjęcie. Ja troszeczkę już mam wprawę do tego, więc potrafię to nawet szybko zrobić, ale pamiętajcie, że jak wycinacie, to po prostu im więcej tych punktów, im bardziej się staramy, im bardziej to dokładniej wytniemy, tym jesteśmy po prostu w stanie uzyskać bardzo dobry efekt i jak najbardziej realistyczny i w ogóle całe nasze zdjęcie będzie dobrze wycięte, no bo jeżeli byśmy tak sobie wycinali czy coś, no to trochę, trochę będzie lipa, więc musimy troszeczkę powycinać. Ja troszeczkę już tych zdjęć wycinałem, więc troszeczkę tą wprawę mam, jeżeli chodzi o wycinanie. Więc sobie tak powycinam dookoła i widzimy się za chwilę. Ok, kiedy sobie już właśnie to wszystko tutaj dookoła zrobimy, musimy tylko sobie tutaj połączyć, aż tutaj się pojawi takie coś niebieskie w tym miejscu, czyli w miejscu, gdzie zaczynaliśmy całe wycinanie. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszki, utwórz zaznaczanie, no i tutaj w sumie możemy wpisać jedynkę, czyli o jeden piksel bardziej, nam to jeszcze mm, się zaznaczy. No i klikamy OK. Jak widzicie, cała nasza warstwa się zaznaczyła. Kiedy mamy już nasze całe zdjęcie zaznaczone, wybieramy sobie tą funkcję, klikamy prawym przyciskiem myszki, warstwa przez skopiowanie. No i teraz jak weźmiemy sobie właśnie tutaj mm, przesuwanie, bądź też po prostu klikniemy na klawiaturze V, możemy sobie ruszać naszym wyciętym zdjęciem i tak właśnie musimy poruszać, żeby tutaj najechać kursorem w tym miejscu na nasz e, projekt poprzedni, który stworzyliśmy właśnie pod nasz avatar. Puszczamy, no i pyk, mamy tu i tu nasze zdjęcie. Dobra, kontrol T. Teraz sobie właśnie to nasze zdjęcie musimy jakoś tu ładnie umiejscowić, powiększyć, jakoś żeby to ładnie to wyglądało. Ok, jeżeli będziemy jeszcze widzieć takie małe niedoskonałości tutaj w niektórych miejscach, możemy wziąć gumkę i w ustawieniach gumki twardość dać na zero, rozmiar gdzieś tak około trzydzieści jeden. No i sobie tak tutaj pojeździć, no nawet troszeczkę mniejszy, możemy nawet dwa, osiemnaście, <laughs> możemy nawet osiemnaście i tak tutaj sobie pojeździć wokół tego, wokół właśnie takich miejsc, w których widać na przykład ściany, bądź też jakieś inne elementy nienależące do nas, że tak to nazwę, i sobie tak gumką przejechać, proszę bardzo, w taki sposób, żeby, tego, żeby to nie było widoczne. Ok, tutaj jeszcze na włosach. Super, no i jeżeli to zrobimy, możemy jeszcze tutaj w sumie. Ok. No jeżeli ktoś posiada okulary tak jak ja, bądź też yy, są jakieś elementy jeszcze wokół naszego ciała, że się znajdują na przykład tutaj w okularach mi się odbija, weźmy sobie narzędzie to Kliknijmy sobie w tym miejscu i tak sobie objedźmy dookoła. Proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. Jeżeli coś nam się nie powodzi, chcemy to cofnąć, to należy kliknąć backspace'a i po prostu nam się to zwraca. Jak zaznaczymy, znowu się zaznacza całe. Klikamy del. No i git. Tak samo w tym miejscu musimy to zrobić. Następnie delete znowu, no i problem zażegnany. Co to jest? A, bo to mi się okulary odbijają, dobra. Dobra, mój błąd, słuchajcie, mój błąd. Tutaj jeszcze trzeba. Ok, delete. I tutaj delete. Dobra, wszystko pięknie działa. Teraz jeszcze przed rozpoczęciem całego tutaj dodawania tekstów i tak dalej, możemy sobie jeszcze nasze zdjęcie właśnie, sorka za telefon. Znowu będą komentarze, myślałem, że to mój messenger, a tu jednak. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeszcze właśnie przed tymi efektami sobie kliknijmy tutaj na naszą warstwę, wejdźmy w filtr, e, kamera raw i sobie nasze zdjęcie lekko troszeczkę polepszmy. Po pierwsze, co możemy zrobić, żeby nasz efekt fajnie wyglądał i zazwyczaj każdy tak profesjonalny grafik to robi. Wystarczy przejrzystość dać bardziej na maksa, gdzieś tak sześćdziesiąt trzy. To bardziej zależy jeszcze od nas, bo jak przesadzimy, to no w sumie możemy przesadzić. A co to? No i dobra, przechodzimy sobie trochę bardziej na czarny, trochę biały również, bo no w moim przypadku na przykład bardzo oświetlona jest ta strona i pewnie będę musiał jeszcze jedną sztuczkę zrobić i wam w sumie tak dodatkowo pokazać, chyba że w sumie nadrobimy to światłem, cyk, w tym, w, te, w ten sposób i ekspozycją troszeczkę do góry, jak kontrast troszkę w prawo, też nie za bardzo, bo jak damy za bardzo, to również jak widzicie mamy mega, nasza skóra się robi pomarańczowa. Coś może w tym stylu. Ok, no i jaskrawość troszkę zmniejszę, żeby właśnie nie była pomarańczowa cała, cała moja twarz. Ok, jeżeli to zrobimy, klikamy OK. No i jeżeli ktoś też posiada jakiś trądzik czy coś, no to możemy również w łatwy sposób to usunąć. Na tamten moment właśnie coś miałem na twarzy, teraz pewnie też coś mam, ale już mniej tego. E, możemy sobie wziąć narzędzie, mm, które jest, znajduje się tutaj. Proszę bardzo. Taki samolocik, plaster, nie wiem jak to nazwać, jak, jak najdziemy, pokazuje nawet jak ta funkcja działa. Wystarczy nawet kliknąć J na klawiaturze i też to zadziała. No i teraz tak, zmniejszmy sobie to, proszę bardzo. Najedźmy tutaj, jeżeli ktoś by pytał, to można tutaj zmniejszyć rozmiarem, bądź też kwadratowymi nawiasami. Klikamy, zniknęło, również tu klikamy, tu klikamy, tu klikamy. Możemy troszkę powiększyć i kliknąć, również tutaj. Pamiętajcie, że na początku jak najmniejsze, bo jak się bardziej zapoznacie z tym urządzeniem, to będziecie już bardziej wiedzieć, czemu w takiej sytuacji większy, czemu w takiej sytuacji mniejszy, ponieważ ta funkcja działa w ten sposób, że ona, że tak to nazwę, pobiera wszystko, co jest wokół, że tak to nazwę, i próbuje to dopasować w łatwy sposób, czyli na przykład jak tutaj mam twarz, tak jak na przykład tutaj mamy moje usta i zaznaczymy tak, no to mniej więcej one znikają, a jeżeli byśmy sobie tak mieli pomalutku znikać, to efekt troszeczkę gorszy powstaje, więc musimy troszkę z tym poćwiczyć, pouczyć się, popróbować i naprawdę bardzo fajnie nam to wszystko wyjdzie. Dobra, jeżeli już mamy mm, wszystko z naszym zdjęciem porobione i tak dalej, i tak dalej, możemy wziąć się za tekst. Także tak, klikamy sobie T na klawiaturze, bądź też wybieramy e, to narzędzie tutaj, klikamy sobie, no i wpiszmy sobie tutaj nasz nick. Ja wpiszę sobie Vaster, czyli nazwę mojego drugiego kanału. Powiększmy sobie tutaj nasz rozmiar czcionki, wystarczy trzymać i w prawo bądź też w lewo ruszać i się nasz cały tekst powiększa. Następnie zaznaczymy kontrol A i tutaj wpiszmy sobie na przykład Unisans. Jeżeli nie macie tej czcionki, a zazwyczaj pewnie każdy nie, każdy nie posiada, linka do niej znajdziecie w opisie, oczywiście jeżeli nie zapomnę, ale postaram się nie zapomnieć. Jeżeli mamy jeszcze dalej zaznaczone, jeżeli nie, to dalej kontrol A, o kurczę, to dalej musimy mieć kontrol A, proszę bardzo. No i tutaj możemy sobie wybrać Heavy Caps, czyli takie bardziej proste. Jeżeli nie macie takiej funkcji, możecie sobie również e, w okno, możecie wybrać sobie również taką rzecz jak e, typograf, gdzie jest tu typografia, proszę bardzo. I tutaj macie takie opcje. Jeżeli macie tą włączoną, to znaczy, że wszystko piszecie z caps lockiem, nawet jak nie macie włączonego caps locka, to możecie sobie wykrzywiać, prostować, powięk-, pogrubiać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wszystko się znajduje. Wybierzmy sobie kolor biały, proszę bardzo. Jeżeli chodzi o mój avatar, który pokazywałem na początku, jest to troszeczkę bardziej skomplikowana rzecz, ale jak wiecie, efekt naprawdę fajny wygląda, fajnie się prezentuje. kontrol T kliknijmy, zmniejszmy i ustawmy gdzieś go tutaj, proszę bardzo. Dajmy w sumie nawet i nasz tekst pod warstwę z naszym zdjęciem, proszę bardzo, gdzieś tak. Powiększmy sobie, jakoś dopasujmy. Ok, kontrol J i wpiszmy tutaj ter, końcówkę naszego niku, jakąś drugą. To będzie ciężej. Chyba że tak wykombinować. Nie, nie, nie. Jeżeli trzymamy kontrol, to wtedy nam automatycznie się jakoś nie dopasowywuje, tylko sami możemy normalnie na spokojnie dopasować nasze zdjęcie. No dobra, zróbmy tak, w sensie nasz, w ogóle nasze jakieś elementy, które, którymi ruszamy. No i dobra, możemy sobie całe zaznaczyć i jeszcze tak razem dopasować, jeżeli ktoś woli, ja tak zrobię. No i dobra, jeżeli mamy nasz tekst, możemy ruszać z, z całą parą, że tak to nazwę. E, jeżeli chodzi o moją grafikę, to moja grafika była robiona w dziwny sposób, ponieważ musiałem każdą literkę po kolei poucinać i podzielić, więc też tak zrobimy. Kliknijmy prawym przyciskiem myszki oraz resteryzuj tekst, tak samo w tym miejscu resteryzuj tekst. Jak mamy na was, czyli tutaj, kliknijmy sobie tą, w to narzędzie, bądź też na klawiaturze L.
Zaznaczmy sobie V, proszę bardzo, pyk. Kliknijmy prawym przyciskiem myszki przez wycinanie. Nazwijmy sobie to już V, po prostu żeby było nam w przyszłości po prostu e, lepiej to wycinać. Wracamy na tą warstwę, wycinamy sobie A i robimy tak z każdą właśnie literką po kolei. No i zostało tutaj nam S, jak widzicie. Jak wytniemy nawet te dwie literki przez wycinanie, to zostaje nam samo S, więc możemy kliknąć dwa razy, kliknąć S, napisać S. No i cyk, teraz wracam do T. Lecimy z koksem. Jak ktoś ma krótszy nick, to ma po prostu łatwiej, jak ktoś, znaczy szybciej po prostu to skończy, a jak ktoś ma dłuższy nick, no to jak wiadomo dłużej. No i teraz powstaje nam takie coś Vaster i teraz możemy już na spokojnie działać. Słuchajcie, jak ja zrobiłem w ogóle ten cały napis w tym awatarze, który się teraz wyświetla. Słuchajcie, teraz tak. Zacznijmy od V. Ja tu mam podgląd na ten avatar. Zróbmy sobie kontrol J, kontrol T, powiększmy sobie gdzieś dotąd. Następnie musimy sobie wejść we dwa razy w tym miejscu musimy kliknąć, wejść w nałożenie koloru i tutaj zmienić nasz kolor na taki bardziej fioletowy. No chyba że chcecie jakąś inną kolorystykę, to już obojętne. No i sobie tak gdzieś dać taki fioletowy, pyk, mamy. I teraz jak zrobić takie, taki efekt, żeby w środku było puste pole. Wystarczy, że trzymamy kontrol, klikamy na klawiaturze i trzymamy. Wtedy jak najdziemy na jakąś warstwę, to nam się takie coś obok kursora wyświetla. Jak tego nie trzymamy, to się nie wyświetla. Trzymamy, klikamy, zaznacza nam całe właśnie tutaj yy, całą naszą literkę. Wybieramy, wchodzimy sobie w zaznaczanie, zmień, zwężanie, wpisujemy cztery, klikamy OK, no i na klawiaturze delete. Możemy sobie tu wziąć ponownie tą opcję, kliknąć dwa razy, no i pyk, mamy już takie coś. Dajmy sobie naszą y, warstwę poniżej, OK. Mm, możemy sobie kliknąć dwa razy w nią i y, w blask zewnętrzny sobie dać również fioletowy. OK. Krycie damy sobie na maksa na chwilę obecną, rozszerzenie troszeczkę tak i tutaj musimy się tak troszeczkę tym pobawić, żeby efekt był najba- jak najbardziej przyjemny dla oka i realistyczny, że tak to nazwę. Ok, coś w tym stylu. Tutaj pewnie zapytacie, czemu takie coś jest. Słuchajcie, bo y, nie do końca się całe wycięła, bo tam się projekt kończy, więc możemy sobie wziąć gumkę, y, twardość dać na maksa. Ok, i sobie ten, to miejsce powymazywać. Ok. Problem zażegnany, że tak to nazwę. Wracając teraz do literki A, y, możemy sobie kliknąć prawym przyciskiem myszki, kopiuj styl warstwy, wejdźmy sobie na A, kontrol J, kontrol, y, znaczy wklej styl warstwy, OK. No i tutaj wyłączmy tylko blask zewnętrzny, a wejdźmy w naszą literkę poniżej, która była ta biała. No i sobie strzałką pojedźmy w prawo, nie, tutaj w lewo. No i mamy również taki efekcik zrobiony jak na moim awatarze. Możemy też sobie trzymać kontrol i kliknąć na te dwie wartości, żeby nam się dwa zaznaczyły. No i strzałką w prawo sobie lekko przesunąć. Proszę bardzo, a później tą naszą warstwą niżej, tą białą jeszcze lekko w lewo. To zależy od Was, jak sobie to dopasujecie. Z literką S, jak tutaj widzę na tym awatarze, który ja robiłem, musimy na początku znowu zaznaczyć całą naszą warstwę, trzymając ten kontrol, wejść w zaznaczanie, zmień zwężanie cztery, OK, usunąć środek.
Zrobić kontrol J, skopiować tą wartość jeszcze raz i dać na obydwie literki. Wklejamy styl warstwy, pyk. No i co teraz? Teraz musimy na tą e, wyższą eskę w opcjach mieszania zmienić kolor na biały, bądź też w ogóle wyłączyć kolor, a blask zewnętrzny ustawić również na biały. Co teraz się dzieje? Ok, klikamy OK, jeżeli wszystko zrobimy. No i co teraz się dzieje? Teraz musimy sobie tą literkę niżej kontrol T zmniejszyć, coś do takich rozmiarów, a z S-ką się jeszcze trochę pobawić, żeby to, to nasze białe rozjaśnienie nie było aż tak bardzo widoczne. Coś w tym stylu. No i już mamy naszą lewą stronę całą zrobioną. Teraz jak tutaj patrzę na ten avatar, tak samo w ten sam sposób musimy zrobić tą stronę. Także po prostu zrobię to bardzo, bardzo szybciutko i widzimy się za chwilę. Dobra, mamy wszystko gotowe, mamy cały napis zrobiony. No i co teraz? Teraz weźmiemy się już bardziej za efekty. Także możemy sobie otworzyć na przykład jakąś paczkę. Ja Wam bardzo serdecznie polecam paczkę After Effects. After, <laughs> After Pack, którą ostatnio pokazywałem. Tutaj się wyświetla ten filmik. Linka również do tego filmu znajdziecie w opisie, z którego możecie sobie pobrać tą paczkę. Otwórzmy sobie ją, proszę bardzo, teraz nam się ona wczytuje. Otwiera, jeżeli ktoś nie posiada czcionek, tak jak ja, niektórych tutaj nie posiadam, albo posiadam po prostu, ale y, muszę tutaj wybrać, to klikamy nie naprawiaj, ja tam nie chcę. A po co mi to? No i dobra, wejdźmy sobie na, najpierw do e, zakładki, jeżeli chodzi o tą paczkę, wejdźmy do zakładki Sunburst, no i tutaj wybierzmy tą piątkę. Pyk, przenieśmy sobie ją na nasz projekt. Teraz poczekamy, aż się wczyta. Dajmy sobie ją na sam dół, pod aż nasze i zdjęcia, i nasze, e, i cały nasz napis. kontrol T, powiększmy sobie, aż żeby ten środek był tu gdzieś mniej więcej na środku naszego całego zdjęcia i całego naszego projektu. Kliknijmy OK. Krycie sobie zmniejszmy leciutko, tak na, no, na chwilę obecną dajmy trzydzieści. Weźmy naszą gumkę. Gumkę twardość dajemy na zero, powiększmy sobie ją trochę. OK. Wybierzmy następnie nasz, naszą warstwę od e, tego sunbursta. No i sobie tak przejdźmy dookoła. OK. Następnie możemy sobie, jak tutaj patrzę na ten avatar, naszą warstwę troszeczkę dać na kolor ciemny fioletowy, gdzieś w tym stylu. No i pędzlem sobie ją tutaj narysujemy. Dajmy sobie jeszcze bardziej cięże, ciem, ciemniejszą. O, może tak? Proszę bardzo. No i git. Z naszej paczki weźmiemy sobie jeszcze, przeniesiemy cloudsy, czyli chmury. Weźmy sobie może... Wiecie co, weźmiemy sobie tutaj naszą ostatnią warstwę z cloudsów. Przenieśmy sobie również na nasz avatar. Tym razem dajmy to sobie na samą górę. Proszę bardzo. kontrol T. Dajmy sobie jedną warstwę tutaj, gdzieś w takim miejscu. kontrol J, kontrol T. Obróćmy sobie ją i dajmy sobie też na górze.
Ok. No i teraz weźmy sobie gumkę i sobie wymaszmy yy, te chmury z naszej twarzy, żeby po prostu tego tutaj nie było. Tutaj możemy jeszcze sobie tym bardziej się pobawić, żeby to jakoś też fajnie wyglądało. Ok. Możemy sobie jeszcze kontrol J zrobić i jakoś tutaj ją umiejscowić. To już od Was w sumie zależy, jak to zrobimy. No i okej. Co teraz możemy zrobić? Teraz możemy się jeszcze bawić, pobawić kolorkami, światłami, jak to, jak zwał, tak zwał. E, stwórzmy sobie jeszcze, na pewno tutaj troszeczkę mi czegoś brakuje, więc tutaj chcę troszeczkę bardziej pociemnić. Więc stwórzmy sobie warstwę tak bardziej pod tymi chmurami, gdzieś tutaj. Klikamy w tym miejscu, wybieramy sobie pędzel, dajmy sobie czarny. I tutaj dajmy coś takiego. Ok. Krycie damy sobie tak na trzydzieści, pięćdziesiąt nawet. Dobra, nie przesadzajmy, czterdzieści. Możliwe, tutaj jeszcze troszeczkę tak dajmy, tutaj i tutaj. Ok. <clears throat> Teraz nad tymi wszystkimi warstwami stworzymy kolejną warstwę, tym bardziej, tym razem taką bardziej, tym razem bardziej taką właśnie fioletową. Wy-, wybierzmy pędzel, no i sobie klik-, walnijmy tutaj, tutaj, tutaj nawet i tutaj. Teraz klikamy dwa razy i weźmy sobie rozjaśnianie. O, przepraszam. Wybierzmy sobie ekran, no i tutaj krycie również sobie lekko zmniejszyjmy, tak gdzieś na no trzydzieści będzie, myślę, że spoko. Teraz musimy sobie poczekać, jeżeli nasi koledzy też grają sobie na Steamie. Ok. Tworzymy kolejną warstwę, biały, B, pędzelek oczywiście. No i tutaj kliknijmy tutaj, no i tutaj. Mm, no i wybierzmy sobie nakładkę. Proszę bardzo, możemy już sobie jeszcze tutaj gdzieś tak popróbować. Jeżeli Wam nie działa, to musimy to po prostu zminimalizować jeszcze raz, jeżeli kontrol Z Wam nie działa. Ok, bo po prostu nasza warstwa jest tutaj zaznaczona. No i myślę, że jest spoko. Teraz musimy na naszej obojętnie której warstwie, na przykład na samej górze, wybrać opcję spłaszcz obraz. Teraz wszystko, wszystkie nasze warstwy się łączą. Weźmy sobie kontrol J, w filtrach weźmy sobie rozmycie G U S-owskie, gdzieś tak na dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dziewięć. Powiększmy sobie nasz pędzel gdzieś do takich rozmiarów, kliknijmy raz. Albo nawet zróbmy tak, że tak, tak, tak i tak. I troszeczkę tak. Krycie sobie dajmy tak na czterdzieści, dobra, pięćdziesiąt. Zaznaczamy obydwa. Również jeszcze raz wybieramy spłaszcz obraz. Wchodzimy w filtr, filtr kamera raw. No i jeszcze raz możemy się pobawić. E, tym razem już na maksa nie lecimy, bo rozwalimy totalnie grafikę. Poprawmy sobie troszeczkę nasze kolorki, jeżeli uważamy, że no jeszcze możemy coś tutaj pokombinować. Kliknijmy OK. No i mamy nasz piękny avatar zrobiony. Ok, a więc dziękuję wam bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli filmik wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale. Będzie mi naprawdę bardzo miło, a ja już nie przedłużam. Dziękuję jeszcze raz, no i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Siema!